Cześć! Wciąż trwa sezon na cukinię, więc zrobimy dzisiaj na obiad placki. Cukinię już sobie obrałam, za chwilę ją zetrę. Będziemy potrzebować jeszcze jajka, proszek do pieczenia, zioła prowansalskie, mąkę, paprykę ostrą, paprykę słodką, sól i suszoną cebulkę. Jak nie macie suszonej, możecie drobno pokroić kawałeczek zwykłej cebuli. Będzie ok. To ja Wam troszkę zmieniam ustawienie. Zmieniam też troszkę stanowisko i bierzemy się za tarcie. Ja będę używała tej najgrubszej, yy, tych najgrubszych oczek, ale Wy możecie którychkolwiek.
Cukinia starta. Obieramy ładnie tarkę. Zawsze gdzieś tam się pochowa, zawsze gdzieś tam jeszcze te wiórki są. A szkoda wszystkiego wyrzucać. A powiedzmy, że względnie. Wbijamy dwa jajka. Ja je oczywiście wcześniej umyłam. I teraz bierzemy łyżeczkę. Ja sobie przy okazji ręce opłuczę. A że obok łyżeczki mam też łyżkę, to przy okazji i ją sobie wzięłam. Zaczniemy od proszku do pieczenia. Pół łyżeczki. Łyżeczka soli. Jeśli lubicie bardziej słone, to oczywiście dosólcie. Suszona cebula. Jeśli nie lubicie suszonej, możecie dać drobno pokrojoną zwykłą cebulkę albo kawałek pora. Jedna łyżeczka, druga łyżeczka. Papryka słodka. Co, nie będę się bawić, tylko sobie zdejmę. Już jest taka pęsetka przeznaczona tylko i wyłącznie do kuchni.
I to jest taka płaska łyżeczka. Papryka ostra. Tu damy pół łyżeczki, więc będzie szybciej nasypać. Albo i nie, bo się buntuje. Ćwierć łyżeczki. Wiecie, normalnie to ja sypię na oko. Przy was tylko... O, wszystko mi dzisiaj z rąk leci. Przy was tylko tak zawsze odmierzam. Zioła prowansalskie. Mhm. Dwie łyżeczki. Jak nie lubicie ziół prowansalskich, możecie dać na przykład bazylię samą. No i mąka. Z mąką, powiem wam szczerze, będzie najtrudniej, bo zależy, ile cukinia weźmie. Chodzi nam o to, żeby uzyskać takie zwarte, gęste ciasto. Moja cukinia akurat jest dość sucha. Na tyle sucha, że zastanawiam się, czy lekko ją wodą nie podlać. Fajnie puściła wodę i fajnie się złączyła z jajkiem, więc nie muszę na szczęście wody podlewać. Widzicie, mamy takie dosyć gęste ciasto. Ono nam nie będzie pływać. A tak przy okazji możecie w komentarzach napisać, czy chcecie, żebym zrobiła pasztet z cukinii.
No i w sumie to tyle. Teraz rozgrzewamy patelnię. Nie mogłam zacząć robić to wcześniej. Ja smażę na oleju. Przygotuję sobie od razu talerz do ściągania placków i widelce. A właściwie jeden widelec. Miałam trochę wilgotną patelnię, dlatego tak strzela. No nic. Nakładamy takie niewielkie placuszki. No i standard, najtrudniejsza część. Czekamy, aż się usmaży. A w tym czasie możemy posprzątać. Przyprawy do przyprawnika. Tylko litości, jeśli nie macie podzielnej uwagi, to nie sprzątajcie teraz. Szkoda spalić placki.
Mąka, proszek do pieczenia też już nie będą potrzebne. Mąż wraca z pracy. A ja mam blat roboczy już sprzątnięty. Tylko z obiadem się nie wyrobiłam. No ale cóż, poczeka chwilkę. W sumie to ja też byłam w pracy. Tylko pierwsza wróciłam. To idę mu otworzę, nie będę taka. Trochę zmniejszę gaz, a przez to temperaturę patelni. Tak dla pewności jeszcze obracam, bo dość grube są. Ale widzę, że już się pięknie usmażyły wszystkie. Więc ściągamy.
Pierwsza partia prezentuje się w ten sposób. Ja najbardziej lubię je takie sauté, ale możecie użyć na przykład tak jak do placków ziemniaczanych mo-, y, tej śmietany. I nakładam kolejną partię. Ja Wam zrobię teraz cięcie, żebyście się nie męczyli, ale widzieliście mniej więcej, ile trwa usmażenie jednej partii. Więc do zobaczenia, jak usmażę już wszystko. Minęło pół godziny, a ja zdejmuję właśnie ostatnią porcję. W sumie z tej proporcji wyszło, wyszły dwadzieścia dwa placuszki. Już Wam pokazuję, jak one się prezentują. Dokładnie tak. Że patrzę, że muszę wymienić patelnię, że ta już się wysłużyła, to zachęcam Was tak nieśmiało do zajrzenia w opis filmu. Tego i różnych innych. A mi nie pozostaje nic innego, jak nakarmić głodnego męża, a Wam życzyć smacznego!